W tym filmie nie polecę Ci zabiegów, ale odradzę te zabiegi, które nie działają na luźną skórę. Możesz się zaskoczyć, jak wiele zabiegów jest polecanych na luźną skórę twarzy, kiedy tak naprawdę nie mają prawa zadziałać. W ciągu kilku minut wyjaśnię Ci, dlaczego zabiegi, o których czytasz w internecie na stronach gabinetowych, nie pomogą na wiotką i luźną skórę. Lubię czasami zaglądać na strony gabinetów medycyny estetycznej i czytać o zabiegach, które oferują. Jednak to, co przeczytałam, że jest polecane na wiotką skórę twarzy, wbiło mnie w fotel. I to niestety negatywnie. Okazuje się, że wiele gabinetów poleca zabiegi, które nie pomogą ujędrnić luźnej skóry. W tym filmie zebrałam takie polecane zabiegi po to, żeby ustrzec Cię przed złym wyborem i popełnieniem błędu już na samym początku. W zrozumiały sposób opowiem Ci, jakich zabiegów unikać i dlaczego. W drugiej części zaproponuję także lepsze alternatywy, dlatego koniecznie oglądaj do końca. Jednak zanim wymienię i ocenię te zabiegi, to musimy ustalić, czym tak naprawdę jest wiotka skóra twarzy. O wiotkości możemy mówić wtedy, gdy jak złapiemy i naciągniemy fałd skóry, to nie wraca on w takim szybkim tempie na swoje wyjściowe miejsce, jak było to w przeszłości. Wiotka skóra jest rzadka, przypomina ciasto na pierogi, do którego trzeba dodać jeszcze mąkę. Tą niekorzystną zmianę poznasz po tym, że skóra na twarzy zacznie zachowywać się inaczej podczas naszych ruchów mimicznych. Będzie trochę tak, że stanie się ona odklejona od reszty i nie będzie pracować razem z mięśniami. Wygląda to trochę tak, że mięśnie swoje, a skóra swoje. Wiotka skóra jest opadająca w kierunku do środka twarzy i do dołu, co szczególnie zauważamy przy pochylaniu się. Luźna skóra zmienia swoje położenie podczas ruchów głową, na przykład podczas przyciągania brody do klatki piersiowej. Widzimy wtedy jej nagromadzenie w części chomików. Z tego opisu płynie jeden ważny wniosek, który chciałabym, żebyście zapamiętali, gdy będziemy krytykować polecane na ten problem zabiegi. Żeby poradzić sobie z wiotkością skóry, musimy ją zagęścić, zjednoczyć z tkankami pod spodem, tak żeby stała się jednorodną i integralną częścią naszej twarzy. I wiedząc to, przejdźmy do zabiegów, które na pewno nie pomogą na luźną skórę, a które często widuję w ofertach gabinetów medycyny estetycznej. Pierwszy zabieg może Cię zaskoczyć. Na luźną skórę nie pomoże wolumetria twarzy kwasem hialuronowym. Celem wolumetrii jest dodanie objętości tam, gdzie jest taka potrzeba. Podanie wypełniacza w określone miejsca załagodzi pewne niedoskonałości czy upływ czasu, natomiast to, czego na pewno nie zrobi, to nie poprawi jakości skóry ani jej nie zagęści. Efekt po zabiegu wolumetrii uzyskamy wtedy, kiedy opadanie skóry będzie wynikiem ubytków w tkankach podskórnych. Jednak ten efekt zmniejszenia opadania to wynik dodania objętości wypełniaczem, a nie poprawy struktury skóry. Czyli tym zabiegiem nie wpłyniemy na to, żeby skóra była mniej wiotka. Dobrym przykładem, żeby Wam to zobrazować, jest problem okolicy skroni. Często właśnie tutaj, w okolicy skroni, na początku widzimy ubytki w tkance podskórnej. I jeśli takie ubytki pojawiają się na obszarze skroni, to może to powodować opadanie skóry w zewnętrznym kąciku oka oraz opadanie brwi. W takiej sytuacji wypełniacz podany w skronie zaopatrzy to zagłębienie, czyli ten ubytek, i sprawi, że zewnętrzny kącik oka wróci na swoje miejsce. Ale uwaga! Wypełniacze możemy stosować tylko tam, gdzie są ku temu wskazania, jak w przykładzie powyżej. Jeśli podamy wypełniacz na potrzeby wiotkiej skóry bez ubytków, to możemy tylko pogorszyć sytuację. I na to też mam przykład. Jeśli masz bardzo wiotką skórę w dolnym piętrze twarzy, co jest bardzo popularne, a ktoś zaleci Ci wolumetrię linii żuchwy, to możesz przysporzyć sobie problemów. Zamiast poczucia, że skóra jest grubsza i spójna z całością, będziesz mieć uczucie, że ktoś umieścił jakieś ciało obce, które przemieszcza się swobodnie w linii żuchwy. A wpływ na jakość skóry? Żaden. Przejdźmy do drugiego zabiegu, który nie pomoże na wiotką skórę. Ten przykład spowodował, że złapałam się za głowę. Mezoterapia igłowa. Kiedy czytam, przeglądając internet, że mezoterapia igłowa rozwiąże problem wiotkiej skóry, to przykro mi jest za wszystkie osoby, które poszły na ten zabieg w tym celu. Odpowiem więc jasno, mezoterapia igłowa nie pomoże na luźną skórę. Chociaż jest jedna rzecz, o której musicie wiedzieć. Mezoterapia to tak naprawdę technika, sposób podania preparatu. Niezależnie od tego, co podajemy w skórę, jeśli robimy to igłą przy pomocy wielu płytkich nakłuć obok siebie, to możemy mówić wtedy o mezoterapii. Zwracam na to uwagę, bo niekiedy mylące może być to, że dwa zabiegi nazywają się tak samo, mezoterapia, ale mają zupełnie inne preparaty o różnym celu działania. Jednak cały czas podpisuję się pod tym, że te zabiegi mezoterapii nie działają na wiotką skórę. To dlatego, że technika podania w formie mezoterapii uniemożliwia nam korzystanie z mocno działających preparatów. Dla przykładu, techniką mezoterapii nie można podać najmocniejszych stymulatorów tkankowych. Najczęściej do mezoterapii używa się kwasu hialuronowego nieusieciowanego, czyli niewypełniacza, oraz preparatów witaminowych. One służą do odżywienia, nawilżenia skóry, poprawy blasku, natomiast nie działają stymulująco. Dobrze nawilżona skóra staje się bardziej napięta, więc u osób młodych będzie efekt i poprawa sprężystości. Natomiast jest to bardzo subtelna różnica, dająca poprawę osobom, które nie mają problemu wiotkiej skóry. Jednak uwaga! Są substancje stymulujące, które można podać techniką mezoterapii. Należą do nich polinukleotydy, osocze bogatopłytkowe, fibryna bogatopłytkowa, kolagen, a także stabilizowany kwas hialuronowy w zabiegach typu Skin Booster. To wszystko przykłady preparatów stymulujących. Jednak te preparaty dobrze sprawdzą się tylko wtedy, gdy masz cienką skórę, a problem wiotkości nie jest bardzo nasilony. Czyli można powiedzieć, że mezoterapia na wiotką skórę sprawdzi się głównie wtedy, gdy nie masz wiotkiej skóry. Trzecim zabiegiem, który nie pomoże na wiotką skórę, jest endermologia. Jest to niezwykle popularny zabieg w gabinetach kosmetologicznych. Najprościej można go opisać tak, że jest to masaż podciśnieniowy. Do endermologii używa się specjalnego urządzenia, które wytwarza podciśnienie, żeby masować, wpływać na głębsze warstwy skóry. Żeby zwizualizować sobie, jak działa, możesz wyobrazić sobie, że jedziesz sobie po ciele odkurzaczem, który zasysa powietrze i wyciąga głębsze warstwy skóry. W przypadku endermologii nie ma jednak rurki z powietrzem, ale są specjalne rolki masujące. Endermologia w swoim działaniu ma uelastycznić skórę. Wpływa jednak nie tyle na skórę, co na tkankę łączną, poprawiając jej ujędrnienie i wzmacniając ją. Jednak uwaga, o ile powyższy opis brzmi atrakcyjnie, to w przypadku wiotkiej skóry twarzy możemy wykonać dziesiątki razy ten zabieg i zupełnie nie poradzić sobie z tym problemem. I jest ku temu kilka powodów. Po pierwsze, endermologia to rodzaj masażu i nieinwazyjnego zabiegu kosmetologicznego. Da on bardzo subtelne rezultaty, dalekie od oczekiwanych w przypadku skóry, która jest luźna i opadająca, na przykład na dole twarzy. Po drugie, endermologia działa nie tyle na gęstość skóry, co uelastycznia tkankę łączną, o czym wspominałam przed chwilą. Po trzecie, efekty endermologii są krótkoterminowe i bankietowe. Po zabiegu skóra będzie wyglądała na bardziej jędrną, ale przez stosunkowo krótki czas. Niejednokrotnie u pacjentów, którzy odwiedzali mnie w gabinecie po tym zabiegu, słyszałam, że efekty znacznie rozminęły się z oczekiwaniami w tym zakresie. Endermologia jest zabiegiem, który raczej polecałabym na celulit i na ciało, a w obrębie twarzy na problemy z obrzękami limfatycznymi. Możecie mi nie uwierzyć, ale szukając na stronach internetowych klinik informacji o rozwiązaniach na luźną skórę, natknęłam się na peeling chemiczny. Nie będę się tutaj za długo rozwodzić, bo jeśli kiedykolwiek robiłaś sobie peeling, to wiesz, jak on działa. I jeśli czujesz, że peeling naskórka nie spowoduje, że nadmiar wiotkiej skóry zniknie, to jak najbardziej masz rację. Peelingi to super zabiegi, które są potrzebne i mają swoje miejsce w dbaniu o wygląd skóry. Jednak udanie się na zabieg, aby zagęścić i ujędrnić skórę peelingiem, to prosta droga do tego, żeby się zawieść i zniechęcić do całej medycyny estetycznej. Jednym zdaniem wyjaśniam. Peeling chemiczny pozwoli usunąć martwy naskórek z twarzy i szybciej zastąpić go nowym. Zrewitalizuje tu skórę i poprawi jej kolor i gładkość. Jednak zdecydowanie nie pomoże na wiotką skórę policzków. Inną sprawą są głębokie peelingi medyczne, które w znacznym stopniu pomogą w walce ze zmarszczkami, nawet tymi głębokimi. Przez swoje głębokie działanie w skórze właściwej mogą w znacznej mierze poprawić gęstość skóry, jednak jest to procedura inwazyjna, dużo bardziej niż peelingi kosmetologiczne. W takim razie, jeśli nie wolumetria, nie mezoterapia, nie endermologia ani nie peelingi, to co pomoże na wiotką skórę? Jak obiecałam Wam na początku tego filmu, opowiem Wam także o zabiegach, które sprawdzą się przy wiotkiej i luźnej skórze. Nie chcę, żeby ten film opisywał tylko zabiegi, które nie działają. A to dlatego, że są zabiegi, które świetnie poradzą sobie na wiotką skórę. Przede wszystkim mam tutaj na myśli mocne stymulatory tkankowe, takie jak kwas polimlekowy i hydroksyapatyt wapnia. Te zabiegi nie dodają objętości jak na przykład kwas hialuronowy, ale zmuszają skórę do naturalnej produkcji kolagenu, do naturalnego zagęszczenia się. I na tym właśnie nam zależy, jeśli skóra nie jest gęsta. O zagęszczenie i stymulację skóry możesz zadbać nie tylko przy użyciu igieł, ale także zabiegami laserowymi. Rodzajów i terapii zabiegów jest dużo, dlatego trudno mi polecić jednego konkretnego producenta. Warto jednak poszukać gabinetów, które specjalizują się w terapiach laserowych niż samego modelu urządzenia. To dlatego, że największym czynnikiem odpowiadającym za sukces zabiegów laserowych jest nie sprzęt, ale specjalista, który za nim stoi. Po trzecie, jeśli masz wiotką i opadającą skórę, być może najlepszym rozwiązaniem będzie lifting chirurgiczny. Ten zabieg nie zagęści skóry, ale pozwoli pozbyć się jej nadmiaru. Lifting chirurgiczny będzie szczególnie dobry wtedy, gdy nawisy skórne są bardzo duże i nawet najmocniejsze stymulatory tkankowe nie będą miały sensu. Jaki jest wniosek z tego filmu? Są zabiegi, które pomagają na wiotką skórę, ale często są to nie te zabiegi, które są proponowane w gabinetach. To dlatego, że mocne stymulatory tkankowe wymagają specjalnego podejścia i respektu do ich stosowania. Dlatego warto, żebyś już teraz poznała, o co w tym wszystkim chodzi. Na ekranie wyświetlać teraz miniatura filmu o najmocniejszym stymulatorze tkankowym, czyli kwasie polimlekowym. Koniecznie kliknij w nią i dowiedz się, co robi taki zabieg dla Twojej skóry.